Hello, z tej strony Bigos808 i dzisiaj znajdujemy się na serwerze Sheo. Serwer powstał niedawno, ma parę tygodni dopiero. No i chcę wam pokazać tutaj, co na początku robić, żeby przeżyć. Mamy tutaj jakąś taką mini fabułę. Widzimy jakieś małe, mamy przyrządy. Nie przyrządy, tylko narzędzia podstawowe. Ktoś chce, to tutaj jest mała ktoś chce, no to może sobie poczytać. Tutaj jest mała instrukcja, co, gdzie i jak. Skarbiec, regulamin. Droga do więzienia. Skarbiec. No to tam nie ma nic ciekawego, skrzynie są. Lodówka, czyli pewnie to, co każda osoba będzie chciała na początku. O, przy okazji tu jest prison. Dla tych, którzy coś przewinęli. No. Pyszne dania, spróbuj sam. No zobaczymy. Tutaj jest taka stołówka dla więźniów. No. Jeżeli chcemy coś kupić do jedzenia, to klikamy przyciskiem na jakąś tabliczkę. No i mamy jedzonko. Oczywiście musimy mieć pieniądze do tego. Jak widać, aby kupić pork, czyli ze świni normalne jedzonko, które wypada po zabiciu, potrzeba 30 dolców. No i sztukę dostajemy jedną. Jak sprawdzić, ile mamy kasy? O matko. Otóż wpisujemy ukośnik money, no i nam wyskakuje suma. Ja mam aktualnie 10 383. Co to wam jeszcze mogę pokazać? Trochę osób tu gra, aktualnie jest jakieś jak 100 osób jest teraz obecnie na serwerze. To jest piękne. No tam jest regulamin, można sobie poczytać, ale szkoda marnować czasu. No i stąd przyszliśmy. <clears throat> Przepraszam. Jakiś koleś nam się tu Au! Fucking shit! Prawie przez ciebie spadł. Się teraz na mnie gapi, patrz. No. No, tutaj jest mała historyjka, a propos każdej strefy są trzy strefy. A, B i C. C jest podstawowa najgorsza. B ma już tam jakieś tam pierdółki. No i A jest najlepsza. Ma diamenty itp. Itd. Dobra, to ja może wywalę to wszystko, bo to byłaby na pokaz.
<clears throat> Trochę już tutaj gram. Parę rzeczy zdobyłem. <laughs> No, widać, wszystko tutaj się marnuje. No biegają tutaj tak szpanerzy, pokazują nowym graczom, że mają już diaksy, wszystko. Inny sposób na posiadanie jedzenia. Można kupić sobie tutaj wędkę za 15 dolców, no i po prostu sobie łowić. Małe lagi są, jak widać, ale no. Mam nadzieję, że to Sheo szybko naprawi. Dobra, nie będziemy marnować czasu. I tutaj są kopalnie. Przed kopalniami zawsze jest pokazane, co można wydobyć, czyli węgiel i żelazo. No to kopiemy. Po jakimś czasie, chyba 15 minut, o ile dobrze pamiętam, to kopalnie się resetują. No trzeba by coś wydobyć. O, coś tu się może dziać. Dobra, nie będę, bo pewnie nic nie widzicie. Nie będę tam właził. Tutaj jest taki warsztat mały. No, piecyki są specjalnie podwrócone, żeby nikt nie widział, że się coś przetapia, bo tu są złodzieje, można wszystko ukraść i po prostu czarna magia. O, proszę bardzo, wszystko można ukraść. Tak samo jeżeli coś tu się wrzuci, powiedzmy zrobimy komuś pikusa. O, i nagle już wszystko znikło. Tacy są złodzieje tutaj, że nawet cholerny kamień ukradną. Co zrobić, kiedy mamy już powiedzmy żelazo itp. Itd. Poprzetapiane i chcemy je sprzedać? Możemy albo komuś sprzedać, jakiemuś pierwszemu lepszemu, albo po prostu pójść tutaj do takiego sklepu handlowego, gdzie po lewej stronie, gdzie tutaj patrzę aktualnie, możemy kupić, to znaczy możemy sprzedać. O. Tutaj możemy posprzedawać węgiel, kamień, drewna, różne rodzaje deski i drewniane miecze. Nie, to jest... no, tu można kupić. A żeby coś sprzedać, to trzeba tutaj. S to jest sell od angielskiego, pewnie jak każdy zna, czyli sprzedaj. Chcę sprzedać tak kamienia. Co robimy? Klikamy lewym przyciskiem i widzimy w lewym dolnym na czacie sprzedałeś 64 cobblestone użytkowi admin shop za 64 dolary. <clears throat> Przepraszam. Pewnie się zastanawiacie, gdzie dorwać drewno, co? Otóż, drewno mamy z tej kopalni. To jest trochę dziwnie, ale no, z jednej strony oryginalnie, co jest bardzo fajne. <clears throat> Ale mnie coś dzisiaj gardło boli. O, wchodzimy trochę w dół. No i już proszę, możemy śmiało ścinać drewno.
No chodź, no. Tak jak mówiłem, możemy sprzedawać wszystko w tym sklepie. Rybki łowić. I co wam tutaj mogę więcej powiedzieć? No, w tej strefie C, która jest poza... Aha, jeszcze jedna rzecz, no właśnie. Prawie bym zapomniał. Domki, czy działki, czy norki, jak to się zwie. Podstrefa mieszkalna, czyli idziemy tutaj. Dziuple to są tak. W strefie C można kupić dziuple, czyli najtańsze lokum 3 na 3, gdzie możemy sobie powstawiać jakieś pierdoły, wszystko jest zamknięte, nikt nie może nam nic ukraść. Oj. No i niestety powiem wam, że tych dziupli jest norek za mało, po prostu za mało, wszystko jest wykupione. Choćbyśmy nie wiem jak nisko zaszli i tak wszystko jest wykupione. Wszyściutko co do końca jest powykupione. Pozwolił ci ktoś włazić? <laughs> O, patrzcie jaki cwaniak. Szkoda, że nie można tego zbić. No. To jest chyba wszystko na temat tej strefy C. A i coś lagi mi się zaczynają. To jest wszystko na temat tej strefy C. Postaram się w przyszłym tygodniu nagrać coś ze strefy B. O ile mi się uda. Ale ma skina fajnego. O ile mi się uda wszystko zorganizować pieniędzy. A właśnie. Jeżeli chcecie się dostać ze strefy C na strefę B, czyli wyżej, musicie napisać ukośnik rank up. Ale żeby pójść na strefę B, będziecie musieli mieć 20 tysięcy kasy. Czyli to jest, no troszkę pieniędzy jest, troszkę zbierania. Są lagi, widać troszkę. Złowimy coś? Nie złowimy? Chyba nic. Dobra. To chyba wszystko na ten temat. Był z wami tutaj Bigos808. Jest to serwer Sheo. No i co? Trzymajcie się i cześć.